Szkole. Miej go tu na oku, bo dzisiaj się urwał dokładnie ze świetlicy, kiedy nie było dzwonka. Nauczycielka sobie poszła. Pamiętaj, miej go na oku, bo ja dzisiaj mam WF z klasą. Nie ma sprawy. No co, znów dzisiaj poszłeś do czytelni, znaczy do biblioteki? Tak, jak zwykle. Nie lubię tutaj siedzieć i gapić się na książki i czytać je. Pamiętaj, przecież twoja matka powiedziała, żebyś przeczytał 5 stron. Co? Wcale tak nie mówiła. Ale wczoraj się zgadaliśmy i powiedziała, żebyś przeczytał 5 książek. Po co ja to zrobiłem, żeby się urwać ze świetlicy? Na WF-ie. Ojej, spóźniłam się. Oj, dzień dobry. Dzień dobry. Czy każdy dzisiaj jest? Nie ma tylko Raży. No nie. No cóż, kto jest nieprzygotowanym? Ja jestem nieprzygotowana. Siadaj na ławkę. A więc w takim razie rozchodzimy się. Przepraszam, proszę panią, a może jeszcze jakby pani jej nie wstawiała dzisiejszego nieuzupełnionego dnia, czyli wie pani. No tak, ale jak nie dojdzie, to więc nie ma żadnych przeproś. Musielibyśmy to zrobić. A więc rozejdźcie się na całą halę. A ja dokładnie wezmę koszykówkę, bo dzisiaj będziecie mieć koszykówkę. Proszę. Więc wyznaczyliście już drużyny? Tak. No to więc tak. Stańcie w kółku i zaczynajcie grać. Widzisz? Tam jest twoja klasa, już gra. A dzisiaj jestem nieprzygotowana. No wiem, że jesteś nieprzygotowana, więc nie będziesz ćwiczyć dziś na WF-ie. Dobrze, mamo. Pa. Pa, pa. Dzień dobry, proszę panią. Dzień dobry. Masz strój? Nie, nie zdążyłam. Byłam dzisiaj na szczepieniu i nieprzygotowana? Tak. No więc siadasz na ławkę.
Możesz się posunąć. Tak? Może trochę ładniej. No czemu się na mnie obrażasz? Ponieważ nie chcę z tobą gadać już. Ale co ja takiego zrobiłam wczoraj? Pamiętasz? Jeżeli nie pamiętasz, to musisz sobie szybko przypomnieć. Ale ja przecież ci nic nie zrobiłam. Jak nie, jak tak. Red. No to podaj do mnie. Dobrze. Destiny. Do kogo mam podać? Do mnie. Dallas. Do mnie. Ej. Obudź się. Do ciebie podaję. Co? Ech, au. Stop. Wszystko w porządku? Nie, nie jest w porządku. Usiądź na ławkę. A ty dlaczego się na mnie obrażasz? Nieważne. Siądę sobie tutaj. Ale no, czekaj. Wreszcie ławka dla mnie. Co ja takiego zrobiłam? Nie przyszłaś i się spóźniłaś na dodatek. Ej, ale to nie moja wina. To jest długa historia. No opowiedz, jak to było. No przecież mówię, że to jest długa historia. Nawet nie chcesz jej słyszeć. Nie masz innego wyjścia, no to jeżeli już to opowiedz. Nie masz innego wyjścia. Dobra, ale to długa historia. W bibliotece. Ej, mam taki plan. Urwę się stąd. Co? Ta paniusia nam chciała kazała nam przeczytać 5 książek. A 5 książek mają 130 strony. I bardzo ich bardzo dużo. Nie masz innego wyboru, ponieważ ja się stąd zrywam. Ale wiesz, jaki to jest sposób. Nie wiem jaki, ale nie wiem, nie chcę wiedzieć. Proszę panią. Tak? Mogę iść do łazienki? Oczywiście. Może miał rację. Ale co wybierać? Jest moim przyjacielem.
Głupi pomysł. Albo... Proszę panią, ja też muszę iść do łazienki. Poważna sprawa? Jasne, że poważna. Dzisiaj mam biegunkę. O rety, nie powinieneś iść do szkoły, ale jeżeli musisz, jeżeli musiałeś, nie chcesz opuścić żadnego dnia, no to idź. Udało się. Na sali gimnastycznej po WF-ie. Dobrze, ustawiajcie się. Więc widzisz, chodź, bo musimy się ustawiać do zbiórki. Teraz rozumiesz mój ból. Tak, rozumiem. A więc tak, czyje to picie? Moje, proszę panią, no to zabierz je. No, kogo ta torebka? Moja. Masz tam przecież strój na WF. To jest torebka, bo dzisiaj mam tańce razem z dziewczynami i tutaj mam taneczną bluzkę. Aha, dobrze. Czyli ten telefon? A nie, to mój. Dobrze, rozejść się. Przeczytałaś już, Aisha? Tak. Możesz iść już. Hej, czekaj, ja też idę. A skąd się tu wziąłeś? Też to powiedziałem, wziąłem sposób. <clears throat> Tak, pani... Aisha? Mój brat cioteczny właśnie opuścił bibliotekę. Tak, co innego miałem zrobić? Powiem to wszystko nauczycielce i naszej babci. Babcia moja? Nasza wspólna babcia. Okej, no to może ja je zostawię. Was. A gdzie ty idziesz? To ja powiem twojej mamie. A, nie. Na wszystko rozpapla. No wiadomo, taka jest moja siostra cioteczna. Ach, co ich tak długo nie ma? No, gdzie mój synal? Już muszę go wziąć na dodatkową lekcję.
Poszedł do łazienki, ale długo go nie ma. Już wiem, ja go dobrze znam. Poszukam go. Uciekł mi. O, czemu nie może wychować tego syna? Słucham? Przepraszam. Już. Ciekawe, czy synalek od pani nauczycielki od WF-u na pewno się znajdzie. A więc jeżeli ktoś chce zostawić łapę w górę lub subskrypcję, to bardzo proszę.